Gdy na dworze temperatura dobija do trzydziestu stopni Celsjusza, nie ma nic lepszego niż zanurzyć się w chłodnej wodzie. W Zielonej Górze wypocząć nad wodą możemy w kilku miejscach, oczywiście pod czujnym okiem ratownika. Niesłabnącym zainteresowaniem nie tylko zielonogórzan cieszy się basen w Wojewódzkim Ośrodku Sportu i Rekreacji.
Mieszkam pod Nową Solą. Przyjechałam tutaj ze Szwecji załatwiać sprawy sobie swoje takie, bo mamę mam u siebie. Przyjechałam z dzieckiem, bo fajna pogoda, bo można sobie pomyśleć, posiedzieć sobie bez jakiegoś takiego. No to jest dla mnie relaks po prostu. No.
Na basenie w Drzonkowie jest sympatycznie, bo blisko do Zielonej Góry, e, mało ludzi jest, można się spokojnie rozłożyć, jak widać, nie ma problemu. E, z rodziną tutaj jestem, także odpoczywam, korzystam, urlop mam do trzydziestego.
Niecka dla najmłodszych, atrakcje dla dzieci i osób w średnim wieku, no i basen o wymiarach olimpijskich dla doświadczonych pływaków. W Drzonkowie można aktywnie spędzić czas. Ci, którzy wolą poleniuchować i wygrzewać się na słońcu, mogą rozłożyć koc na trawie. W sezonie to miejsce odwiedzają tysiące gości.
Jak jest pogoda taka wczoraj, dzisiaj mam nadzieję, że będzie na ten weekend. Obłożenie jest ogromne, no bo nic przyjemniejszego jak opalać się i korzystać z pięknego basenu rekreacyjnego, gdzie woda ma dwadzieścia osiem stopni, gdzie są różne atrakcje dla dzieci i zainteresowanie jest bardzo duże, co mnie bardzo cieszy oczywiście i nie tylko osób z naszego regionu, ale również z Polski.
Infrastruktura w Drzonkowie zmienia się co sezon, gdy zadbano już o miejsca do opalania, do gry w siatkówkę plażową, no i oczywiście atrakcje wodne. Administracja skupiła się na umożliwieniu swobodnego dojazdu do części basenowej. Zadbano też o dodatkowe miejsca parkingowe.
Mamy duży parking bezpośrednio przed pływalnią olimpijską na, na, na dwieście trzysta samochodów i osoby korzystają z tego. To jest miejsce przeznaczone na budowę boiska piłkarskiego ze sztuczną nawierzchnią. Planujemy, że ta inwestycja rozpocznie się w przyszłym roku, ale jeśli tak się stanie, to mamy bardzo duży parking bezpośrednio przy ulicy Olimpijskiej.
Wojewódzki Ośrodek Sportu i Rekreacji ma swoje plusy, ale osoby, które wypoczywają na basenie, skarżą się, że opłata za korzystanie z obiektów jest zbyt wysoka.
Jestem z wnukiem tutaj.
A to przyjemne miejsce, ciekawe, żeby wypocząć daleko, nie trzeba za miasto jechać.
Jest przyjemne, tyle tylko, że trochę mało sprawiedliwe dla tych, którzy się nie kąpią, rzecz jasna. Trzeba niestety zapłacić tyle, ile, dla, ile ci, którzy się kąpią.
Jest tutaj pierwszy raz. No, jak na pierwszy raz nie jest źle, tylko że jest dosyć drogo, szczerze powiem. I mało basenów.
Dyrektor ośrodka podkreśla, że na basenie w Drzonkowie obowiązuje zniżka dla osób starszych, dzieci oraz osób niepełnosprawnych. Wiele rabatów dotyczy także karty zgranej rodziny. Takie ceny obowiązywały w ubiegłym roku i nikt wówczas się nie skarżył, dodaje Sułkowski.
Wszyscy chcielibyśmy mieć wszystko taniej niż, niż to, co jest. Myślę, że, że ta usługa nasza jest warta tego. czternaście złotych normalny bilet za trzygodzinny pobyt, zniżki te z tych programów zielonogórskich Zgrana Rodzina, osoby niepełnosprawne bezpłatnie, dzieci, emeryci, renciści pięćdziesiąt procent tego biletu, także nie przyjmuję argumentu, że jest za drogo. Myślę, że te są pieniądze warte tego, co ośrodek oferuje.
Basen olimpijski w sezonie czynny jest już od rana. Otwarcie części odkrytej jest uzależnione od pogody.